Bardzo piękny dzień. Mimo lekkiego kataru mam naprawdę mega dobry humor i nic, totalnie nic nie popsuje mi tego humoru. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson i w dzisiejszym odcinku przygotujemy się na to, żeby być totalnie bezpieczni, tak żeby Pennywise nie mógł nam totalnie nic zrobić. Pewnie spytacie, jak to zrobimy? Otóż zrobimy to tak, że zaczniemy od najważniejszej rzeczy, a mianowicie od tego, żeby spełnić życzenie widzów. Jako że troszkę się spóźniłem, bo już było, co prawda na poprzednich odcinkach już działał, to na dzisiejszym odcinku oficjalnie po raz pierwszy zapalę creepera. Obiecałem wam, że jak zostawicie łapkę w górę, to ten creeper zacznie świecić. Zostawiliście, ale możecie jeszcze raz, więc uwaga, każda łapka w górę to mocniejsze światło dla tego creepera. I uwaga, rozpoczynamy. Nawet sobie wybuchnął. Tutaj niespecjalnie widać, jak się świeci, ale już jak odłożę na tamtą szafeczkę, od razu lepiej się prezentuje i od razu humor lepszy. Ja was oczywiście witam w Minecrafcie, jesteśmy oczywiście na mojej chacie w Palionowie. Tutaj, gdzie czuję się najbezpieczniej, nic totalnie mnie dzisiaj nie zaskoczy. Nic, jestem oazą spokoju, oaza spokoju, dobry humor, dobry dzień. Dzisiaj zajmiemy się, prawda, tak jak powiedziałem na początku, przygotowaniem na to, żeby Pennywise totalnie nie mógł nam nic zrobić, czyli zbudujemy najlepiej strzeżoną bazę Która będzie nie dość, że pod wodą, to jeszcze dodatkowo będzie chroniona obsydianem w taki sposób, że Pennywise totalnie nic nam nie zrobi. Pewnie zastanawiacie się, gdzie taka baza będzie i ja już wam mówię, ta baza będzie totalnie nie blisko mnie. Ona będzie na tyle daleko, że totalnie spodziewacie się, że akurat w tamtym miejscu będzie. Prawdopodobnie nawet nie wiecie, że takie miejsce jak tamto właśnie istnieje, ponieważ jest to w tamtą stronę za górą, tam jest taki domek i pod tym domkiem jest taki jakby stawik i pod tym stawikiem będzie ta baza. Oczywiście ona już jest zbudowana, więc ja dzisiaj wam ją oczywiście pokażę, jak ona wygląda, jak ona się prezentuje, ponieważ ona ochroni nas przed wszystkim totalnie. Ja jedyne co muszę zrobić, to teraz przygotować się na to, żeby zabrać tam ze sobą najważniejsze rzeczy, które będą nam tam potrzebne, czyli wezmę sobie jakieś diamenty, wezmę jakieś emeraldy, w sumie to wezmę wszystko, co jest cenne, ponieważ to, co jest cenne, tam będziemy składować, ponieważ tamto miejsce będzie o wiele bardziej, jakby to powiedzieć, chronione, o wiele lepiej chronione, bardziej takie, wiecie, że nikt totalnie nie będzie wiedział o tym, że tam coś takiego jest, bo jest ono mega dobrze ukryte, naprawdę. I teraz tak, czy ja tutaj potrzebuję coś tam zabrać? Zabierzmy w sumie te diamentowe narzędzia, ponieważ jeżeli bym stracił jakimś cudem te, to będę miał wtedy te na zapas, więc to jest, myślę, całkiem dobry pomysł, żeby tak zrobić. I wiecie co, jeszcze jedno wiadro wody wezmę. I wiadro lawy. Weźmy w sumie obie rzeczy. Weźmy i wiadro wody, i wiadro lawy, z tego powodu, że w ten sposób będziemy mogli lepiej się przygotować na to, żeby tam mieć wszystko, czego tak naprawdę potrzebujemy. Ja lawę sobie na szybko ogarnę stąd, albo wiecie co, pójdę do Netheru na szybko. To jest chwila, moment, a w Netherze będziemy mieli już wiadro tam, lawy, tam jest tej lawy przecież mnóstwo. I o kurde, ej, ej, co jest, co jest? Ja jestem oazą spokoju, przepraszam, jestem oazą spokoju, nic mnie nie ruszy dzisiaj, nic mnie nie ruszy, żaden pająk mnie tutaj nie wyprowadzi z równowagi. Lekko mnie wystraszyłeś, ale już jest gites majonez, nic mnie nie wyprowadzi z równowagi. Tymczasem ja muszę ogarnąć sobie jakąś lawę, tylko ja za bardzo nie wiem skąd, ponieważ tutaj ta lawa spływa, więc tutaj jej nie ogarniemy jakoś specjalnie. Ale możemy przejść się kawałek dalej i na pewno gdzieś tam lawę spotkamy. Pytanie, czy daleko będę musiał iść, czy nie. Tam jest jakaś lawa też, w sumie ona zwróciła moją uwagę i wydaje mi się, że to będzie najszybszy sposób na zdobycie po prostu tej lawy, więc po prostu tak też zrobimy. I teraz tak, ja tu mogę się przekopać w ten sposób i dojdźmy do źródła. Źródło jest w tym miejscu? Gdzie jest źródło? Ej! Dobra, tu jest źródło. No i dziękuję bardzo. Mamy wiadro lawy, jesteśmy gotowi tak naprawdę już na wszystko. I teraz tak, tu możemy się przekopać fajnie, pięknie. No i jesteśmy w domu, że tak to ujmę. I teraz, o kurczę, nie udało mi się. Dobra, wróćmy z powrotem, ponieważ chcę wam tą bazę pokazać. Ona naprawdę, no moim zdaniem jest mega fajna. Mega fajna baza, którą zaraz wam pokażę, ponieważ no budowałem ją trochę czasu, ona nie jest jakoś mega duża, ona jest taka bardziej bym powiedział pionowo niż poziomo, z tego powodu, że ona na szerokość, prawie w ogóle jej nie ma na szerokość, tam jest chyba szerokości 3 kratki, a za to jest mega głęboka i no to wszystko zobaczycie zresztą na miniaturce, jak widzicie, to widzicie, że ta baza jest, jak wygląda, ponieważ to jest to samo. Dobra, i teraz tak, bierzemy to i ja już was zaprowadzam w tamto miejsce. Najwyżej w drugą turę zrobimy rzeczy, które tutaj będę musiał tam przenieść, ponieważ za bardzo nie wiem, co ja tam bym potrzebował, już tam wiele rzeczy mam, wiele rzeczy tam już zbudowałem, więc tak naprawdę nie potrzebujemy już nic więcej.
Więc tylko takie najcenniejsze rzeczy tam po prostu chcę przenieść. I naprawdę, dzisiaj czuję, że jest dobry dzień. Dzisiaj czuję, że jest dobry dzień z tego powodu, że ani Pennywise, ani nic mnie nie zaatakuje. Jestem totalnie spokojny, naprawdę. I nie mówię tego na zasadzie, że o, jestem spokojny, coś tam, coś tam i za chwilę coś mi wyskoczy na głowę i Hakuna Matata, tylko ja naprawdę jestem spokojny. Dzisiaj jest dzień spokoju, widzowie. Dzisiaj oficjalnie ogłaszam 12 lipca dniem spokoju. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję sobie, widzowie, ale dzisiaj jest taki dzień. Dzisiaj taki pozytywny dzień. Mimo tego, że mam katar i niespecjalnie jakoś mega dobrze się czuję, to uznałem, że żeby dobrze się czuć, trzeba po prostu sobie wmówić, że się dobrze czuję. I ja sobie wmawiam i jest super fajnie, gites majonez. Dobra, musimy wyjść na górę, z tego powodu, że z góry wam jakby zaprezentuję, jak wygląda tamto miejsce. Tak dokładniej w sensie, no bo nie widać tej bazy oczywiście z takiego punktu, ale jak widzicie, jest tutaj domek, o którym nie wiem, czy wiecie, bo chyba tutaj ani razu nie byłem w ogóle na odcinku, ale jest tutaj taka hawira, ona została zbudowana tak po prostu, żeby do czegoś ona była, no i po prostu ona ma piękne miejsce takie właśnie, które jest w tym stawiku, który jest pod tym domkiem, bo ten domek jest nad takim stawem. Jest moim zdaniem bardzo klimatyczny i bardzo ładny. Możecie dać znać w komentarzach, co o nim sądzicie. No a ja już wam pokazuję, co tutaj jest w środku, ponieważ jak widzicie, tutaj w tym miejscu jest takie skromne, nic nieznaczące miejsce, taka klapa, nikt by się nie spodziewał, że tu cokolwiek może być. I schodzimy na dół, a tutaj jest totalnie najlepsza baza podwodna, jaką widzieliście. I teraz patrzcie, mamy enchant, który możemy sobie zrobić co chcemy tak naprawdę. Ja tutaj schowam te narzędzia, żeby mieć je pod ręką bardzo szybko. Jakieś bloki też schowamy, ale te cenniejsze rzeczy pójdziemy, damy trochę niżej. I jak widzicie, mamy tutaj ścianę z piecykami, z różnymi, jak to się nazywa, smokerami, czyli z wędzarkami, z jakimiś piecami hutniczymi i tu możemy zrobić tak naprawdę wszystko, mamy też crafting, jest super fajnie, więc ta baza, tutaj ten poziom wystarcza. Tu mamy szybką fabrykę do robienia jedzenia, zbieramy sobie to, siejemy od razu nowe i to sobie tak leci i leci i leci i jest gites, fajnie. Tu jest oczywiście moje wyrko i tutaj za tym mamy kolejny magazyn, w którym możemy schować kolejne rzeczy i w sumie w tym miejscu powinienem schować to, co schowałem na górze, ale to już nieważne, tam też to może być. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ chyba na dole, ja pamiętam, nie, na dole jest skarbiec, tutaj na dole już jest tylko i wyłącznie skarbiec, w którym będziemy chować takie właśnie cenne rzeczy. I też chciałbym tutaj właśnie dać jakąś skrzyneczkę po to, żeby móc w niej właśnie składować te najcenniejsze rzeczy, z tego powodu, że no wiecie, to musi być bezpieczne. Nie mogę pozwolić na to, żeby nie były bezpieczne moje drogocenne rzeczy. Więc szybko zbijemy sobie to drzewo, ono i tak tutaj tak samotnie stoi, więc po co ono tutaj ma tak samotnie funkcjonować? I zbierzemy to, czy to jest już całe drewno, które było? Tak, już znikają liście. No i z tego zrobimy sobie skrzynki, które ulokujemy tam na dole, żeby tam po prostu te najcenniejsze rzeczy były bezpieczne. No nie wiem, jak wy sądzicie, jak wy widzicie, ta baza nie jest wcale duża, bo to na dole, co już ten skarbiec jest, to jest ostatni poziom, to ma tak naprawdę tylko 3 piętra. Ale to są 3 piętra, które są naprawdę tak cenne i które mogą tak uratować tyłek, że ta baza będzie totalnie najlepiej skrytą bazą i nikt, totalnie nikt o niej się nie dowie. I teraz tak, mamy to, możemy zrobić sobie też jeszcze jeden crafting, ponieważ na tyle nam starcza. Mamy 3 skrzyneczki, więc idealnie, żeby tam gdzieś na dole jakąś ulokować. Wydaje mi się, że wystarczy ulokować tutaj dwie.
No i może tu damy tak jedną, no to jest, myślę, gites, bardzo fajnie. I to zrobimy tak, albo nie, wiecie, to najcenniejsze rzeczy schowajmy tutaj, bo ich jest najmniej, a tutaj będziemy składować takie coś jak żelazo, złoto. No tutaj wiecie, tu może to być, tutaj jest na to miejsce. No i co? Gites majonez, mamy zarąbistą bazę. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, co sądzicie o tej bazie, ponieważ moim zdaniem jest to bardzo fajna baza. Jakby no nikt by się totalnie nie spodziewał, że tutaj cokolwiek może być, tym bardziej, że jest to tak na takim dosyć odludziu. Ja jakby chciałbym zrobić w ogóle tutaj taką bazę w tym domku. Chciałbym cały ten domek przerobić na taką moją bazę. Wiecie, o co chodzi. Tutaj chciałbym po prostu zrobić coś tego typu, że wchodzę i tu jest jakieś moje biuro, jakieś takie, wiecie, różne rzeczy. To jest jakoś tutaj wyremontowane, w środku jest tutaj są jakieś skrzynki i inne takie rzeczy, ale ja bym to chciał wszystko usunąć i zrobić to od początku lepiej to jakoś przemyśleć i tak dalej. Tu mamy wyjście na piętro, na piętrze to jest w ogóle chaos totalny i tutaj jest mnóstwo tej wełny, nie wiem, mi się to totalnie nie podoba, jak to robiłem tutaj, to tak robiłem to na odwal w sumie, żeby po prostu ten domek czymś tutaj wypchać w środku. Myślałem, że kolorowa wełna fajny zrobi klimat, jednak nie. Jednak jest tutaj totalny syf, jest tego za dużo, to wszystko trzeba sprzątnąć, zrobić tutaj to lepiej. Tu jak widzicie mamy takie fajne luki. Możemy naprawdę ten domek bardzo fajnie zaaranżować. Nie chcę, żeby to był mój domek mieszkalny, z tego powodu, że mam bardzo fajny domek mieszkalny. Nie chcę z tamtego rezygnować, bo uważam, że jest najlepszy, ale ten domek można by było wykorzystać jako taki mój wypadowy, taki domek na wakacje, jak to się mówi, wiecie, o co chodzi. No i też tutaj będziemy mogli się chować w razie czego, gdyby tam nas zaatakował jakiś Pennywise czy coś. Tutaj możemy zrobić w ogóle zejście pod ziemię jakieś, tylko ja tu na razie nic nie będę robić, bo nic tam nie ma i też nie wiem, gdzie się wykopię, muszę to wszystko zbadać, gdzie co jest i tak dalej. No ale tak wygląda ta baza i ten ogólnie domek, no nie wiem, możecie ocenić, co o tym sądzicie. Moim zdaniem to wygląda naprawdę kozacko. W każdym razie dzisiaj taki krótszy odcinek, po prostu chciałem wam pokazać tą bazę, z tego powodu, że zbudowałem ją, jestem z niej dumny, uważam, że teraz tam możemy się czuć bezpiecznie. Dzisiaj chciałem wam po prostu życzyć miłego dnia, spędźcie sobie go bardzo fajnie, gdziekolwiek jesteście i jak tamkolwiek chcecie sobie spędzić ten czas, spędźcie. Ja też idę sobie spędzać teraz jakoś czas, widzimy się na kolejnym odcinku, już jutro o godzinie 19:19. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, pozdro, pa pa.